Siemaneczko, w tym odcinku pokażę zmianę dachów, czyli efekt końcowy wymiany dachów. Na stodole od strony zachodniej został wydłużony dach o ponad 30 cm oraz założona rynna spustowa po całej długości dachu. Na budynku, no tutaj od stodoły, co znajduje się słoma, żadnego wypustu nie było robione, tylko jak na każdym dachu okucie oraz zamontowana też rynna spustowa. Tu nie ma pasa pod rynną, bo nie było jak zrobić. Wszelkie zmiany w dachu, czyli wypusty czy coś, tutaj nie były zastosowane. Końce stodoły zostały okute blachą, taką samą jak na dachach, oraz okucia dachów też tu zostały zamontowane po całej długości. Tutaj nie było dawane już wypustu, bo tu już był. Całość dachu prezentuje się bardzo ładnie. Wewnątrz budynku jest bardzo ciemno z racji tego, że te boki są ukute blachą, ale już niebawem zostanie zamontowane oświetlenie, jak i tam nad sianem, jak i tutaj nad drzewem. Już zamówione są odpowiednie do tego lampy i będzie na pewno tu o wiele jaśniej. Tutaj mamy drugi bok stodoły. Całe drewno znajdujące się na tym garażu zostało wymienione, ponieważ było już spróchniane i łaty krokwie są nowe. Najważniejszą zmianą w dachach jest to oto zadaszenie tutaj nad garażem, nad drzwiami garażowymi. Została zamontowana nowa rynna spustowa i tak to się prezentuje z dołu. Wszystkie drzwiczka, które są drzwiczkami wejściowymi na strych, zostały obite blachą w kolorze orzechu.
Za to największymi zmianami była stajnia, czyli robienie tutaj wypustów po 30 cm oraz tak samo drzwiczka wejściowe na strych zostały obite blachą. Oczywiście tutaj podbitka została zastosowana. Na stajni od drugiej strony podwórka był dorobiony jeszcze wypust 20 cm, aby to tu ładniej wyglądało. Tak się to prezentuje od strony wjazdowej na gospodarstwo. Czyli tak samo tutaj jest wypust, okucia. Cały budynek nabrał teraz kształtu z tymi wypustami, bo wcześniej ich w ogóle nie było.
Sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan.